Cześć. Mam bardzo słabe światła wsteczne w samochodzie i spróbujemy założyć żarówki LED i zobaczymy, czy będzie różnica. Podobno jest bardzo duża różnica. Jak widać, teraz mam na oryginalnej żarówce włączone światło wsteczne. Teraz wyłączę. Teraz zmienimy. Nie wiem, czy to będzie widać. To jest taka zwykła żarówka. A to są te nowe LEDowe. Ostrożnie włożyć w lampę, żeby nie uszkodzić. Taki bardzo delikatny klosz jest. Dobra, teraz jedna zmieniona jest. Albo dobra, od razu drugą założę. Tylko bardzo ciężko jest włożyć, bo ona jest dłuższa od tej zwykłej. Pamiętajcie, że w Passacie B5 najpierw trzeba żarówkę kierunkowskazu wyciągnąć, bo ona będzie blokowała i nie wyciągnięcie wkładu. Dobra, na razie kierunkowskazów nie będę wkładał, idę włączę wsteczny.
Jak dla mnie jest kolosalna różnica. A wcześniej jak gdzieś cofałem coś, to w lusterkach kompletnie nic nie było widać. Teraz widzicie, droga jest fajnie i na jasno oświetlona. Myślę, że troszkę będę oślepiał, ale wiadomo, to się używa gdzieś na parkingu ewentualnie, żeby wycofać, także ja jestem zadowolony. Koszt dwóch żarówek 40 zł na znanym portalu aukcyjnym. Myślę, że jak z Chin zamówimy, będzie taniej. Jak długo wytrzyma? Nie wiem. No ale zobaczymy. Aha, i jeszcze tutaj taka ważna informacja, jak ktoś ma na liczniku powiadomienie, że spalona żarówka, to na tych żarówkach wam nie będzie pokazywało tego, bo jak kupicie tanie żarówki, to będzie wam pokazywało błąd spalonej żarówki. Na tych sprawdzałem, nie ma błędu. Także widzieliście, jak na pudełku wygląda. Można szukać, ewentualnie link wkleję w opis. Dobra, z mojej strony to tyle. Dzięki, cześć.